Brains.
Plants vs. Zombie. Zaczniemy sobie zombiakami. Ostatnio w to grałem, to spoko giera jest. Co wyście tu ze UAV? Podblokowałem sobie tu jakieś kurde opcje. Biją, biją, fuck. Jeb w czapę. Podblokowałem sobie tutaj jakieś postaci. Change character. Co tu mamy? Tego. Engineer. A, u Engineera nie mam wszystkiego odblokowanego. Plum. O, tam mogę zrobić teleport. To lecimy. Ogólnie giera fajna. Jest na Originie 3 dni za darmo, można popykać, także jak najbardziej. Co jeszcze możemy robić? Engineerzy mogą robić te teleporty, a tu możemy spawnować zombiaki. Ja bym chciał. A takiego z kaskiem. A, widzę, Engineer może takie te rozkładać jeszcze. O! No, dawajcie tego. Dobra, przejmujemy. Co mamy? Nową abilitkę. Właśnie co któryś level się tu dostaje nowe ability. Ja teraz dostałem coś do Engineera. Jackhammer. Aha. Taki bajer. Zobaczmy. Ciekawe. Mogę strzelać z tego.
Co mówisz? Coś tam może Black Hearta zrobię, ale jutro chyba. Nie wiem. Chyba już muszę spać?
כן, כן, אני שיחקתי עם החיינצ'יק באמצע לימור זה ממש, כאילו, ממש.
I zostawisz koszulę. No, okej.
רימון כזה של מטבח.
Jak ktoś się chce zostawić. Ja.
Nie wiem dlaczego, ale słyszę ludzi. Słyszę ludzi. No, mogę być w boss modzie. Boss mod to jest coś takiego i tutaj jak ktoś zginie z przeciwników, dostajemy mózg. O. I za te mózgi możemy zrzucać na przykład UAV. To na przykład leczy naszych. To jesteśmy my, my tak latamy wokół mapy. Oczywiście można nas zastrzelić. To jest fajny nalot i to jest wskrzeszenie. No, ktoś nas strzela, bo obrywamy. Dawać, dawać, więcej punktów. O, ale nas zginęło. Nalot. O, ładnie. Angreifen, koledzy, angreifen. No, mam wskrzeszenie, to wskrzeszę. No i w polu tego nasze zombiaczki są wskrzeszane. No ale teraz czas, kim teraz zagramy? Scientistem, dawajcie. A, nową tą specjalność dostałem, że mogę leczyć moich. Co ma Scientist? On może się tak teleportować i rzucać te takie leczące rzeczy. Ło, snajper. Wow. No mnie zasnajpili. No zaraz spróbujemy zmienić team, została jeszcze jedna postać. All-Star. Też nie mam All-Stara odblokowanego, ale on ma coś takiego jak szarża na przykład.
No i coś odblokowałem. Wow. Coś zabiło. To jest mój nemezis po prostu. Nie, nie healuj mnie. Człowieku. Gdzie jest przeciwnik? No tam. Tam się strzelają. No, zostało mi 30 minut gry niestety. Ale to, żeby zagrać tymi, to jeszcze starczy. I oni strzelają nam po tym. Właśnie, on może się zakopywać w ziemi i potem z tej ziemi wyskakiwać. Zostałem jakimś glutem. Metal Champ. Dobra, to z tych byłoby tyle. Spróbujmy zmienić do planców. Ja nie chcę ciebie, ja chcę tego. Dobra. I co on ma? Pod trójką jest taki speed i tryb, kurde, super ninja. Mogę ładować strzał. Rzucać takie fasolki, które o, robią boom. I tam był jeszcze jeden fajny tryb. Dobra, włączmy sobie to. Zamieńmy się w super hiper działo. O, i to jest działo. No, wysuń, wychyl się tam. Dam ci.
Aj. Dobry jest ten. Pierwsza postać u roślinek. Potem jest kto? Chomper. No zobaczmy boss moda u roślinek. Nie różni się on niczym innym od boss moda u zombiaczków. Też lata taki dzyndzel i zbieramy słoneczka. Zapuszczamy UAV. Też mamy heala, airstrike'a i resurrection. Wskrzeszenia naszych. Tu by się przydał teraz nalot, widzę. No, dawać więcej słoneczek, bo będzie przerąbane. Łapć. Dobra, zrespimy się jeszcze. A, Sunflower. Co ma Sunflower? Strzela czymś takim, healuje i ma moc promienia. I nawet zabija. No fajna giera. Kogo jeszcze mamy? Kaktusa, ale ja wolę tego kaktusa. Kaktus ma miny. Ma miny, ma też taką osłonkę. Ma coś o takiego. Tylko skrętność tym to jest masakra. Coś w nas strzela. No właśnie i no tak jak mówiłem, możemy zasadzać miny. O, kwiatuszki. O, o, o. Aj.
Camper. Kogo my tu jeszcze mamy? Champera mamy. Champer, Champer, cześć. Champer. Champer ma takie zakopywanie się w ziemi, taki glut, że przeciwnik się nie może ruszać. I podczas zakopywania w ziemi możemy zjadać przeciwników. Gdzie on jest? I możemy zjadać. O tak. Bardzo fajna postać do backstabów. Łoho, łoho. Obrywam. Jak oni tam wchodzą? A tak, i na przykład roślinki też sadzą. Tak jak zombiaki, tak roślinki też sadzą swoich. Aj. Oż ty niedobry ty. No, ale najlepszy jest, kurde, pierwszy. O, ale ich tam jest. A kurde, widzi mnie. O, ten już jakieś rzeźnickie rzeczy ma. Tutaj po każdym meczu możemy kupować takie karty i inne rzeczy. Łapcie świnie.
I kto wygrał? Remis. Pa, pa, pam, para, pa, pam. No i tutaj za kasę, którą zdobywamy za mecze, możemy sobie coś kupić. Na przykład. O, fair. Tutaj statystyki wiadomo. <clears throat> Jeszcze jakby tak by wyglądało Plants vs. Zombie.
ביניהם אבל, אתה יודע, כאילו שמשפר את הרובים וזה.